Otwieram piętnastą sesję Rady Gminy Szydłowo. Serdecznie witam pana wójta, witam pracowników Urzędu Gminy z panią sekretarz na czele, witam pana radcę prawnego, witam państwa, panie i panów radnych. Bardzo bym prosiła o potwierdzenie obecności w systemie. Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że na ustawowy skład Rady piętnastu radnych obecnych jest czternastu, co stanowi kworum, przy którym Rada może podejmować prawomocne uchwały. Dzisiejsza sesja jest zwołana na wniosek pana wójta <clears throat> na podstawie artykułu dwudziestego ustęp trzeci ustawy o samorządzie gminnym. Porządek dzisiejszych obrad jest następujący. Projekt, podjęcie uchwały w sprawie projektu uchwały w, w sprawie określenia wzoru deklaracji o wysokości opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi składanej przez właścicieli nieruchomości oraz projekt uchwały w sprawie ustalenia sposobu obliczenia opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi oraz wysokości stawek opłaty. Są to dwie uchwały, które nie zostały podjęte na sesji czternastej i w tej chwili mamy stan oto taki, że na cztery uchwały, które dotyczyły gospodarki odpadami, dwie mamy podjęte, czyli podjęliśmy regulamin dotyczący utrzymania czystości i porządku w gminie oraz podjęliśmy uchwałę o szczegółowym sposobie i zakresie świadczenia usług w zakresie odbierania odpadów. Natomiast te dwie uchwały nie zostały podjęte na ostatniej sesji. One były omawiane na komisjach, otrzymały pozytywną akceptację. Ich treść się nie zmieniła w stosunku do tego, co było proponowane na poprzedniej sesji. Myślę, że radni sobie ten temat też już mieli czas spokojnie przemyśleć, więc będziemy procedować jeszcze raz te dwa projekty. Chciałam zapytać pana wójta, czy zechciałby jeszcze coś powiedzieć? Pan kierownik? Nie. W związku z tym otwieram dyskusję.
Ja bym chciał może.
Bardzo proszę.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, ale co z poprzednimi uchwałami? Bo my je tutaj, tu nic nie zmienia, tylko jest nowa uchwała. Czy tamte, co żeśmy przegłosowali...
Ja powiedziałam przed chwilą, że dwie uchwały w sprawie gospodarki odpadami zostały podjęte, tak? Czyli, pod, czyli została podjęta uchwała wprowadzająca regulamin utrzymania porządku i czystości w gminie oraz zasady świadczenia, szczegółowe zasady świadczenia usług, tak?
Ale co z tymi uchwałami negatywnie, które żeśmy przyjęli?
No, te dwie, które zostały niepodjęte, procedujemy na dzisiejszej sesji.
Jeszcze raz, jak gdyby.
Jeszcze raz, one są w identycznej treści, w jakiej były proponowane na sesji czternastej. Państwo radni otrzymali w systemie elektronicznym jeszcze raz te uchwały, także mieli możliwość zapoznać się. Bardzo proszę, czy ktoś jeszcze chciałby zabrać głos? Pan Krzysztof Herman, proszę bardzo.
Czyli rozumiem, że nic się nie zmieniło od tamtej pory.
Nic się nie zmieniło, uchwały są w tej samej, o tej samej treści, jak były proponowane na, jak były przedstawione na Komisji Budżetu oraz na sesji czternastej.
Wszystko jest to samo. Okej. Dziękuję. Okej, dziękuję.
Dziękuję. Czy ktoś jeszcze chciałby zabrać głos? Nie widzę. W związku z tym zamykam dyskusję i proszę o przegłosowanie projektu uchwały dotyczącej określenia wzoru deklaracji o wysokości opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi składanej przez właścicieli nieruchomości. Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że uchwała została podjęta przy trzynastu głosach za i jednym wstrzymującym się. Przechodzimy do punktu trzeciego dzisiejszego porządku obrad. W tej chwili będziemy procedować uchw- projekt uchwały w sprawie ustalenia sposobu obliczenia opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi oraz wysokości stawek opłaty. Tak jak już wspomniałam wcześniej, jest to uchwała o identycznej treści, jak była przedstawiona na Komisji Budżetu i sesji czternastej. Państwo otrzymali projekt tej uchwały w wersji elektronicznej, elektronicznej i mogli się z nim zapoznać. W związku z tym otwieram dyskusję. Nie widzę chętnych, w związku z tym zamykam dyskusję i proszę o głosowanie. Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że uchwała została podjęta przy dziewięciu głosach za oraz pięciu wstrzymujących się. Dziękuję bardzo. W związku z wyczerpaniem porządku obrad zamykam piętnastą sesję Rady Gminy Szydłowo. Dziękuję bardzo.